Dobry wieczór, zaczynamy Fakty po faktach. Diana Rudnik, witam Państwa i witam moich i Państwa gości, a są z nami na początek posłowie Magdalena Sroka, Porozumienie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, pani redaktor, witam państwa.
Witamy. I Marcin Kierwiński ze mną w studiu, Platforma Obywatelska, także witamy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Prawie 200 ekspertów, wybitnych karnistów nie zdołało przekonać pana prezydenta, by nie podpisywał, tu cytat, drakońskiego prawa, jakim jest według nich znowelizowany kodeks karny, a Zbigniew Ziobro przekonał, bo Zbigniew Ziobro uważał, że eksperci się mylą. On zresztą firmował ten kodeks. Czy to w jakiś nowy sposób pozycjonuje ministra sprawiedliwości?
Że średni czas oczekiwania na sprawę wydłużył się o 3 miesiące. Reformował prokuraturę, no i nagle okazuje się, że ten czas przygotowania sprawy w prokuraturze, głównie ten czas tych...
Do pani posłanki pędzimy z takim miksem dwa w jednym tych pytań, czyli o pozycję ministra sprawiedliwości, pozycję w związku z podpisem pana prezydenta i o tym, czy pani też jest w tym froncie obrony przestępców, jak mówi Zbigniew Ziobro o krytykach kodeksu zaostrzonego.
Te działania dzisiaj Zbigniewa Ziobry ukierunkowane na zaostrzenie kar, no są takim trochę...
Panu premierowi wymierza, mówiąc o tym, że na jego miejscu, biorąc pod uwagę relacje z Unią i pieniądze z KPO, których wciąż nie ma, no to uderzyłby się w piersi i oddał do dyspozycji kolegów. No to panie pośle, minister po raz kolejny sugeruje premierowi dość radykalne rozwiązanie, a premier mówi u boku innego koalicjanta, u boku republikanów, mówi, że nie damy się podzielić.
Pani redaktor, tylko to nie jest konflikt Ziobro-Morawiecki, dlatego że rola Morawieckiego jest mniejsza w tym układzie niż portiera na Nowogrodzkiej. W Polsce normalność, pokona się inflację.
A jak będzie takie spotkanie, na które zaprosi liderów gospodarować energię Polaków?
Od nas nasi wyborcy.
A jedna kampanijno-wyborczy na drugiej, to może to jest ta oferta, o której mówi pani posłanka.
Jeszcze raz podkreślę, skuteczny wyborcy opozycji.
Jedna strategia, jeden cel, jeden plan, jeden pomysł na to, jak później zagospodarować energię Polaków.
Ale to są słowa, a gdzieś na samym to są dobre spotkania i ja mam nadzieję, że Władysław Kosiniak-Kamysz i wszyscy liderzy opozycji zrozumieją, że w tej sprawie nieważny jest interes partykularny danej partii politycznej. Liczy się zwycięstwo nad PiS-em i odwrócenie tego demontażu państwa, które PiS nam zafundował. To jest podstawowa rzecz. O tym mówią nam wyborcy na każdym spotkaniu.
Magdalena Sroka i Marcin Kierwiński w pierwszej części Faktów po faktach. Pięknie Państwu dziękuję. A za chwilę u nas w Międzynarodowym Dniu Osób z Niepełnosprawnościami o ich dniu codziennym.